Już branie ma, już zaraz będzie ciągnął. Jak się patrzą.
Siemano!
Siemano! Witamy w kolejnym wędkarskim wypadzie. Rozpoczynamy sezon karpiowy. Jest to dzisiaj rozpoczęcie sezonu uroczyste na łowisku.
Bobrowisko. Mamy rezerwację na 2 doby, także zaczynamy. Siedzimy już jakieś 3 godzinki.
Ja mam przygotowanych parę smaczków na ten wyjazd.
Tak jest.
Krzysiu już jeden smaczek to chyba będzie śmiesznie.
No dawaj, będzie śmiesznie.
Krzysiu już chyba jeden smaczek nawet przyjął. Płyny były.
Ognisko się pali, kociołek robimy, bo trochę zgłodnieliśmy.
Płyny zawsze.
Rybki jakieś wpadły, cieszymy się, jest pogoda, nie pada.
Dwa Łukasz, przecież
Musisz
No na filmie.
nie wolno na YouTubie takich rzeczy, przecież to nie przejdzie.
No musisz.
Nie musi tego k***a papierosa palić za.
Kupimy mu koszulkę.
Czekamy tylko na Tomka jeszcze.
Tak, Tomek ma dojechać wieczorkiem.
Ma dojechać wieczorem.
Ekipa będzie już w komplecie.
My parę godzin za to dłużej łowimy.
Nie tylko łowimy.
Tak, bo zerwałem zestawy, ja już 3 zerwałem.
Tak.
Uhu.
Już trzy.
<laughs>
Tutaj na tym Bobrowisku jesteśmy w sumie drugi raz, jeśli chodzi
Tak.
Ty jesteś drugi raz.
o dłuższy czas, typu doba, czy tam dwie, bo teraz jak jesteśmy.
Mhm.
Fajny klimacik, mało ludzi jest.
Tak.
Tutaj domki mamy akurat 2 rezerwacje.
No na razie tak jakby trzy domki są, z czego są trzy domki zajęte na obecną chwilę, dwa przez nas, a jeden przez jakieś inne osoby, natomiast nie wygląda na to, żeby ktoś jeszcze miał przyjechać, przynajmniej na obecną chwilę.
Tak, za dużo już trochę pierdolenia.
Jest pierwsza ryba.
Pierwsza rybka wjechała pięknie.
Uwaga, żeby nie wyskoczył, bo... No, wyciągnij pomału.
No, no, uwaga, uwaga, może skakać.
Dobra.
Jak to amur.
O!
Skacze.
Jest pierwsza ryba z siatki, takie, nie wiem, 5-6 kilo. Amurek. Wypuszczamy go, nie męczymy.
No.
Nawet nie chcę się zaprezentować, więc nawet nie będę go podnosił.
Piotruniu, prezentuj się, mistrzu.
Tylko czy go wypuścimy teraz stąd?
Wiesz co, to dawaj go do siatki. Ja mogę go z siatki wypuścić.
Nie, o tak go puścimy.
Tak?
O! Delikatnie jakoś.
Dobrze, dobrze, jedzie.
O! On sobie już nie płynie.
Poszedł.
No i pięknie, poszedł.
Jest! Mamy to.
Pierwsza fisza, gratulacje Piotruniu. Hopsasa.
Dzisiaj będziemy wędzić ryby.
Naprawdę?
No, poznajesz?
Ale żartujesz? Wow. Szok, albo ty wędzarkę wziąłeś.
Poznajesz?
Poznaję oczywiście.
Rybę poznajesz?
No, no to jest ten. Co ja z tego przywiozłem? Te leszcze, tak?
No.
No, to grubo. No, dużo one były wtedy, żeśmy z młodym połowili tych leszczyków.
Nad Soliną, tak?
A to nie, to nie nad Czorsztynem.
Nad Czorsztynem. Także
A to w Solance jakieś były?
2 dni.
Krzysiu, no.
Czorsztyńskie leszcze będą dzisiaj wędzone.
A może... Don Professional. Pio, pio, pio.
Drugie branie na kukurydzę.
I to coś ładniejszego. No przecież to nie chce się oderwać tak łatwo.
Dosyć.
Zobacz, zobacz jak idzie.
To idzie na ryba, czy nie?
No idzie. Idzie, ale powoli. Strzela. Będzie chyba amur albo jesiotr. Zobacz jak wali.
To już chyba spłynąłeś.
Widziałeś?
Nie.
Nie, nie, ale widziałeś jak strzela?
Tak, tak, no.
Jesiotr podobnie bardzo. Jak byliśmy na zielonej, co tej siotry ciągaliśmy, to bardzo podobnie się zachowywało.
No ale jesiotr wyskakuje z wody.
Tylko że się...
Mówisz, rzuciłeś się ruszanie,
Czekaj, ty jesteś albo... O, ty pode mną jesteś, Piotruniu. Weź przejdź, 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 przejdź.
Ty, ja mam rybę normalnie.
Ty masz rybę? Idź tam podbierać. Ty, niech mi tylko Łukasz nie podbiera, proszę was, bo stracę rybę.
Ryba, chuj tam. 10 kilo mała ryba.
Nie.
Nie no, dychę, tak.
No. Dawaj w górę siatkę. O kurwa. Dawaj Łukasz, na matę, tam, tam, tam.
10 kilo prawie, 9,76.
9. Najpiękniej.
No i pięknie zaczynamy sezon.
Zaczynamy, jedziemy z tym tygrysem. Jakiś ścierkę trzeba było.
Tylko czymś nie ma przesmażone.
Ma ktoś ścierkę jakąś taką kuchenną?
Do czego?
No,
O, daj, daj. Nie no, trochę brudne jest, nie powiem. Dobra, niech to odparuje, teraz idę po olej.
Rybka czeka do wędzenia, musi się wysuszyć. No, chłopaki szykują kociołek.
Łukaszku, może, bo tu jest cebula w siatce.
No.
Można poobierać, bo do takiego kociołka im cebuliki więcej to więcej.
Troszkę posól, troszkę pieprzu daj. Tutaj mamy mięsko już zamarynowane wczoraj. Troszkę mięska. Troszkę warzyw. Leciu? Ja pierdolę, nie otwarty.
Nie otwarte?
Weź otwórz.
No nie.
O tak o?
Do środka.
To czyści.
Dobrze jest. I niech
O!
żuruje.
Rybka też już prawie sucha, zaraz będziemy podgrzewać i wędzić.
Łukasz, polejesz mi ten ręce wodą?
Dobrze, więc ryba obeschła.
Mi się wydaje, że tam jest
To jest ważne, żeby była sucha i nie
a tu
Wiesz co, ja mogę pójść łódką na tamtą stronę i kiperem tam będzie mimo też 10 metrów, więc...
będzie chłonąć syfu z dymu. I zaczynamy wędzić. Ja do wędzenia używam denaturatu jako paliwa.
bez sensu, bo krótka woda, ty napłyniesz łódkę, a ryba dosłownie.
Aha. Jak jest 1,5-2 metry, to już wtedy 60 cm wody.
Nie
Nie wiem, czego oni puścili.
jeździć i wiesz, klepać te ryby non stop. A tutaj masz jakiś...
Wiesz, no ja mam taki niedosyt, bo gdzieś tam
No wzorem my zawsze
Natura.
No, to będzie wędzone.
Wcale mi się nie chce już filmować, bo chłopaki łowią rybę za rybą. Ło. Ale Piotra mnie woła, że coś większego.
Znaczy nie większy, generalnie dwa branie naraz miałem i jedno zwinąłem, Łukasz wypuścił, położyłem na macie, jedzie druga.
No to dobre miejsce macie, bo to chyba o to chodzi.
Powiem wam, 4 zestawy już zerwałem, bo na tych krzakach tutaj naprzeciwko. I teraz, no to słownie metr bliżej, albo dwa może wywiozłem. I teraz o.
Ten ten będzie koło dyszki.
Tylko mocno siłowo trzeba już holować.
No tamten to tamten piątka, nie?
Nie będzie. Nie.
Zaraz je zdjąć, wypieprzyć.
Są wstawie kurwa krzywdy.
A co to jest krzywda?
To jest taki pasowy.
Robak.
Robak.
Tak, tylko poczekaj, potrzymaj. Nie, no taki 6-7.
Może ten, powiem na co łowię.
Albo co?
Popatrzcie się na nie.
Nie, no to popatrzenia to nie, ja dlatego ściągnąłem patykami.
No żartuję.
Wyrzuciłem.
Ale pachnie.
O, widzę, lampę dokupiłeś.
Ale mięciutkie. Niesamowite.
Makłowicz by powiedział...
Na bagnety! Załoga na bagnety!
Makłowicz by powiedział fiu, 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 fiu.
Jak te sępy.
No wygląda.
Każdy wygłodniały.
Oj, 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 oj. Smacznego panowie.
Krzychu, ty to kurwa jakbyś nic nigdy nie jadł.
No.
Ładuj pan. Wstydu oszczędź. O tak o, samemu? Dobrze.
Samoobsługa, panie Arturze.
Piotruniu, powiem ci tak, zrobiliśmy tobie piękny prezent, ale dla siebie też.
Podwójna korzyść.
Podwójna korzyść.
To co, polewamy?
Ja pierdzielę, jakie dobre.
No.
Naprawdę, niby takie proste danie, nie?
Ale przepyszne. A jutro jeszcze mięsko mamy, wszystko jest, zrobi się, spiżarek.
Kurwa,
Cisza, Łukasz, cicho.
Cisza, cisza.
Co ty kurwa tworzysz, ty?
Odpal. A kto ma zapalniczkę?
Nie ma żadnej zapalniczki, kurwa, nawet nie dam, kurwa, pierdolę.
Daj.
On ma.
Przecież to nic się nie stanie.
No tak, to nie benzyna.
Młody.
To nie benzyna.
Zdolność piromana dostał.
Tam chluśnie jeszcze troszkę.
Nie, bo...
Nie, bo nie będzie miał co do
Do wędzarki nie będzie miał co dolać.
Bo nie będzie miał czym polać.
O, luks.
I to jest ognisko dopiero.
O, zobacz jaki papa.
Tak, no już chuj,
Zaraz
Dobra, już
no chuj, nie będzie leszczy kurwa jutro.
będzie kurwa jak na tych Zaraz właśnie będzie jak na tych ruskich filmach, kurwa.
Fire show, kurwa. Zobacz, pa, jaki czarodziej. To jeszcze odkręcę.
Nie, nie róbcie tak, nie, nie, nie.
Krzysiu, zostaw coś do śpiewania.
To tylko Krzysiek tak może.
Tylko pamiętajcie, z rozwagą wszystko.
<laughs> Nie powtarzajcie tych sztuczek w domu.
Tak, nie, to nie jest do w domu.
Tylko pod opieką rodziców.
To tylko Krzysiek może. Tylko Krzysiek.
Tylko pod opieką.
Siema chłopaki. Coś mnie pobiera, źle się czuję. Macie coś może?
Okropnie się czuję.
Dzień dobry, w drugim dniu zmagań wędkarskich na łowisku Bobrowisko. Pogoda. Pogoda się skiepściła, jest zimno, mokro, pada, ale jest nadzieja na rozpogodzenie. Ja nad ranem złapałem karpia. Nie ważyłem, ale koło siódemki miałem.
Wam do podjęcia wyzwania i rozpoczęcia łowienia, a nie pierdolenia. Trzeci zestaw wywożę i czekam, będzie odjazd. Się przepiąć na cieplejsze. A tutaj teraz wjeżdża całość to Live System CC More, dwie kuleczki. I jedziemy. Trzy różne taktyki. Jedna 100% natura, druga 100% krill, a trzecia słodziutka. Live System CC Moore i drugi smaczek, nie wiem, jakaś nowość tego sezonu. Popek plus tonąca wątroba.
Wątroba.
O, to połączenie słodko śmierdzącego smaczku.
Co to kurwa?
No.
Na tym? Nie, ja to kurwa ja.
Jest.
Siedzi.
Siedzi. Ma panowie, mówiłem, że pół godziny. Trzeba trochę zaangażowania.
Nawet nie minęło pół godziny.
Nawet nie minęło pół godziny, z 15 minut. Trzeba troszkę.
To było super.
To jest drugie branie?
Z 8? No. No to...
Ładne ryby tutaj są, nie powiem.
No to ja takiego w nocy złapałem. Nie wiem.
Ten podbierak.
Gówno? No to dawaj go kurwa do śmieci. W tej cenie to powinno być kurwa lala.
Ciężki? Nie. To pierwszy tej doby.
Wędzona rybka, tak wygląda dzisiaj rano.
O, panie.
Jadłem, jest smaczna.
Dzień dobry, przepraszam, ja bardzo chętnie spróbuję.
Trochę przesolona, ale...
Bardzo chętnie spróbuję. Wyrobu pana Krzysztofa. Fio, fio, fio.
Nie ma co się opierdzielać, trzeba popracować nad poprawą wyników. Chłopaki łowią cały czas, ale się angażują. I znowu zaczyna ciapać. Mijamy. Muszę się przyzwyczaić do nowych kołowrotów. Nieruszone. No i wywożę pierwszy zestaw. Z grzańca?
No. Ale grzaniec będzie z wkładką.
Z ubotem?
Tak, z botem. And botem.
Dobra, wywożę drugi zestaw i mogę się w końcu nazwać karpiarzem.
Tak na sucho?
Czekaj. Co na sucho?
Te flaki?
Nie chciałem.
Chyba nie.
No to coś byśmy wypili pod to ciepłe. No, Krzysiu. Teraz.
Mamy pieprz. Ma ktoś pieprzu?
W takim razie dezynfekcji ciąg dalszy.
O.
I dezynfektor się prawie skończył. Czyści wszystko.
Tam też.
Dobra, moja taktyka na łowienie jest taka. Tutaj tak, są kulki mojej produkcji. Squid.
No zamiast kurwa zrobić biznes, to robi...
Squid wątroba. Crusher. Ładujemy.
Mam swoje rzewne życzenia.
Do tego idzie dip wątroba.
O panie.
No i garść dosłownie kukurydzy.
Pysznej kukurydzy.
Bełtu, bełtu.
Bardzo profesjonalnie to zamieszałeś.
I do wywózki mamy towarek.
To zaleciało.
Kulka mojej produkcji Squid Wątroba. Prosty Steam Liver od Sisimura Popapek. Ciężarek i lecimy do wody.
Jezu, która to godzina? Miało już być słońce.
Co, już dawno po słońcu. Koniec. 12.
Jedna taktyka, która się najbardziej sprawdziła, to taka naturalna, czyli kukurydza, ziarna konopi zadipowane. Druga taktyka to jest kryl, zadipowane kulki z Pattern Flowers i to podbite peletem długowabiącym. I tak teraz będę robił, natomiast ten pelet długowabiący już mi się skończył, więc teraz z Meusa dodam na pewno trochę peletu z ryby, żeby było troszeczkę takie śmierdzące, przywijające. Tak, ja już mam na swoim koncie od wczoraj od godziny 10 do dzisiaj, nie wiem, która jest godzina teraz. 10? 11?
12. Po 12.
Która? Po 12. Jestem po 12 karpi wyciągniętych, 2 spięte, więc łącznie 14 sztuk. Z tego, co z właścicielem gadałem, pan powiedział, że to nie jest kwestia miejsca, bo ta ryba się rozeszła. Bardziej kwestia przynęty, że się wbiliśmy po prostu z przynętą.
Wozimy i czekamy na kolejnego bydlaka.
Na razie nie przebiliśmy 10 kg, dwa razy było po 10, więc mamy nadzieję, że teraz spadnie jakieś 15 albo ta 20.
Ta 40, co tu podobno pływa.
Ta, nie, to 140 to chyba chłopakowi coś się, jakaś mitomania włączyła.
Mitowania.
To pan Łukasz musi niestety odejść z naszej grupy.
Jest niegrzeczny.
Jednogłośnie
Łukasz złowił już ze 20 ryb.
przegłosowaliśmy, że
Już nawet tego nie nagrywamy, bo to się nudne robi.
tak. Jest żenujący, upierdliwy i nie potrafi łowić ryb.
Poza tym się obrażamy na niego.
Tak. On coś tam specjalnie nasypał do tej zanęty, ja wam mówię. Drugi raz.
Dzień drugi kociołek.
Jeszcze Artur będzie
Przysięgam, nie byłem jeszcze na takiej zasiadce.
Idzie cały.
No jak ktoś chce jeszcze barszczyk, to jeszcze jest.
No chyba z 20 ryb już ma.
16 karp, 1 amur, to łącznie 17 i 3 spięte.
A jak ktoś chce jeszcze barszczyk, to jeszcze jest.
To trzeba chyba zacząć filmować te twoje ryby, bo u nas...
Tam się chodź.
Wychodzi ryba na godzinę! Ryba na godzinę.
Łukasz, nie.
Nie.
Nie jest moim już kolegą, po prostu już
No, nagramy to.
Ale Tomek, przewiózłbyś sobie wędki, też byś łowił.
nie podam.
Tomek, przecież to od rana nic nie zrobiłeś z wędkami. O!
Tu Łukasz się bawi.
A.
Jak to dwa razy przewoziłem.
Kiedy?
No gdzież?
Dzisiaj nie.
Raz jak przyjechałem, dzisiaj drugi raz.
Raz tylko rano.
A, no to tak, dwa razy to tak.
No to co ty się dziwisz? Zobaczymy co...
Przepraszam koledzy, a ile wy razy przewoziliście wędki swoje?
Wiecie co? Nie.
No to jest Petr, Panie Piotrku.
Kurde, ze 30 razy? Albo 40?
Dzisiaj? Dzisiaj pan przewiózł?
Nie, dzisiaj to za 20.
<laughs> Ja dzisiaj dwa razy, dwa razy.
Naprawdę.
No ile...
Ile pan ryb złowił dzisiaj na tych 20 przewożeniach wędki?
Ej, poczekajcie, czekajcie.
Dwie. Dwie? Chyba dwie.
Zobaczymy teraz, do kogo pójdzie, to już będziemy wiedzieć, skąd on miał
No, tak.
Nie wolno, ten dziadku jakiś.
informację.
A, no.
Chodzi o to, że nas przyszedł właściciel, opierdolił za niehumanitarne traktowanie ryb
Traktowanie ryb.
Ale nie, no to wyjaśnij od A do Z o co chodziło.
i wrzaski i tak dalej. No i kładzenie ryby na ziemi.
Zjebała się kołyska i nie...
Zabił od razu z mordą, że ryby rzucamy na ziemię, tak?
Jest prawda, że nam się kołyska rozpruła, a jest zapewniona tutaj przez łowisko.
Ale
Zgłaszane było rano dwa razy.
A dostaliśmy opierdol, że kołyski nie ma i że kładziemy ryby na trawie.
przychodzi ci obcy facet, bo ryby na ziemię rzucacie. To ty jesteś, tak?
Ale sytuacja się wyjaśniła.
Na szczęście wszystko skończyło się dobrze.
Na szczęście nas nie wygonił z łowiska.
Mi się wydaje, że to tamte ziemi.
Możemy dalej łowić.
Wszystko skończyło się happy endem.
Ale słuchaj, no. Wczoraj na wieczór przyjechaliśmy, znaczy wczoraj w ciągu dnia przyjechaliśmy, zgłosiliśmy, że jest kołyska uszkodzona po południu. Dzisiaj rano na szwie poszła do końca, jest cały bok rozerwany, karp wypadałby na ziemię. Zgłosiliśmy to rano, nie dostaliśmy ani kołyski, ani maty, niczego. Po czym przyszedł właściciel łowiska, opierniczył nas, że my wyczepiamy w podbieraku, na w czym mamy, jak nie mamy, jak drugim pojechać.
Znaczy, no nie, że bardziej
Jak nie, gadają coś.
Dają.
Zobacz, on celowo te udaje, że nie.
Opierdoliłem ich, opierdoliłem. Dzięki za info, tak.
Tak, patrz, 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 patrz.
O,
O tam nas sprzedał ten.
zara pójdzie do wody.
Tak, o tam kapuś jakiś jest. Pan nas straszył wiatrówką, nabojami solnymi.
Nie, to jest akurat tego. To jest bez zezwolenia.
Nie, jeszcze ostrą się chwalił.
Ostro jeszcze tego, ale pan nie wiedział, że jestem przygotowany.
Ostrą. Jest wszystko wysypane, masz schodki, wszystko byłeś, widziałeś, kurwa, no człowieku.
Miska znowu leci? Raz ją wyławialiśmy już z wody.
Jak na Zielonej Wyspie rybę?
Znowu poleciał na branie? Dobra, lecę za nim.
Chaszcze.
A mówiłeś, że już nic nie złowisz.
Ale w chaszcze poszedł, bo mi pojechał fest. Woli?
Spiął się. No niestety.
Nie ma.
Jaki piękny obrazek.
Przepraszam, nie przedstawił się pan.
Kochanie, jak się masz?
Jak to fajka, to ma.
Wszyscy do góry! Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę.
Wiesz co? On nas obserwuje, stoi na drugim brzegu, więc się uspokójcie.
Tak. No i tak jesteśmy na celowniku. Pan właściciel nas obserwuje i nasłuchuje z drugiego brzegu. No.
Tomek poszedł na drzemkę. A tu o. Branko.
Taki karpik. No taki 3 kilo. Puszczamy. Kurde, z podbieraka się ciężko wypuszcza.
Może być dobre.
Fiu, fiu, fiu. Kwi, kwi, kwi.
To nie. Trzeba łyżeczkę.
Podejrzewam, że to chyba już jest dobre. <laughs>
Chyba wszyscy mają podobne podejrzenia.
Tak?
Piotr chce na oczy, sprawdzi, czy dobrze.
<laughs> Ja już mam. Ja już mam.
I jak doszło? Czekaj. Kapustka taka jest al dente, ale takie ja to tylko lubię, że mięso tylko sprawdźmy.
I taka dobra właśnie.
A, mięso się rozpływa.
Jeszcze spróbujemy cebulkę.
Ale zapachniało.
No, pachnie to fest.
O!
O.
Danie.
To wszyscy z tej strony miasto to ogień.
No, robi.
No, no. O Jezu, o, to narobiłem teraz.
Niedziela.
Influencer.
YouTubista.
Niedziela dzisiaj, tak?
Niedziela.
Niedziela.
O!
<laughs> Godzina 8:20.
Krzysiu.
Zasiadka na łowisku Bobrowisko nasza dobiega końca. Ryby dopisały, pogoda nie bardzo.
W nocy wiało, aż prawie papę z dachu zrywało.
Tak, nie było źle.
Oj, wiało. No.
No. Jak będziecie przyjeżdżać na łowisko Bobrowisko, to proponujemy zabrać swoje kołyski, bez względu na to, chyba że będzie zakaz przywożenia swoich, bo te tutaj, które są, to przysporzyły nam problemów z właścicielem starszym, bo młody jest super w porządku.
Czas zleciał szybko. Do zobaczenia nad wodą.
Standardowo szybciutko.
I śledźcie kanał, bo już niedługo następne wędkarskie wypady. Dajcie lajka, suba.
I udostępniajcie.
Tak.
Ja od siebie mogę dodać tyle, że jeśli ktoś się zastanawia nad kociołkiem, to bierzcie w ciemno. Jak jeździmy w kilka osób, to naprawdę jest super temat.
Bo warto.
Strzał w dziesiątkę, naprawdę.
Jest pyszne, pyszne jedzenie.
Jedzonko super wychodzi.
Mniam, miuśne.
Ciach.
Szach mat.
Rozejść się.